Patrzcie, jakie koziołki. Koziołki. Jakbyś się zastanawiała, co chcę na 50, to to. A tutaj widzę, że dziewczyny już śpią.
Trochę jesteśmy czwarty rok na Rybomanii, więc no fajnie, bo ludzie wracają i coś tam mają jakieś opinie na ten temat, tam
Jasne.
mówią, nie? Więc
I orientacyjnie bez daszku.
jest, wiesz co, no generalnie on jest
380, jakiej cena teraz?
To jest ciekawe. Widziałeś? To jest ten dmuchany ten. Dmuchana podłoga.
Mhm. Jest pierdolenie, nie?
No, właśnie. Chodź tutaj, to jeszcze tutaj coś jest. Bydlaki, co? Nawet ona.
Tamtą, zobacz.
Jest taki szeroki, dziwny. Nie podoba mi się. Bajera. Przepiękny.
Taka emeryturka, co się marzy?
Ma elegancko.
Tu jakie bajery. Jaka podłoga, zobacz. Już to szkoda aż te, nie? Tymi brudnymi butami.
Mogę coś podpowiedzieć?
To?
Spokojnie, to jest pianka EVA, z tego robi się dywaniki samochodowe, to jest odporne, można to czyścić, także nic się z tym totalnie nie dzieje.
Okej. Mhm. Ale fajnie wygląda, designersko.
Tylko u nas najczęściej czyszczenie to się opiera o tym, że wilgotną szmatą z wodą i tylko siak, siak, a takie mycie to jest raz na koniec sezonu, dmuchany pod domem, karcher, wyschnie i na zimę.
Mhm.
On nie powinien też przyjmować tak brudu, także no, testowaliśmy
Mhm. Jaka grubość jest? Grubość
1, 2.
1,2. Czy taka standardowo?
1, 2, we wszystkich po naszych pontonach stosujemy grubość 1,2. Można zobaczyć sobie, jaka jest różnica między takimi standardowymi pontonami, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamy trzywarstwową tkaninę, całe dno jest podklejone dodatkowo 1,6, więc to już naprawdę jest solidna konstrukcja. Pływaki są całe podklejone, także śmiało można śmigać. Przede wszystkim u nas we wszystkich pontonach aluminiowa pawęż, tak?
Mhm.
To jest element, który najwięcej sprawia problemów.
A właśnie, faktycznie, zobacz. Wow.
Dodatkowo mamy uchwyty pod kółeczka
Do kółek.
No.
slipowe. Kółka slipowe też mamy w ofercie, jeśli są potrzebne, więc całość można wyposażyć od A do Z. Kleimy seryjnie wszystkie uchwyty montażowe.
Nie no, wykonanie to widzę, że jest bajera, nie?
Jesteśmy nową marką, wchodzimy teraz na rynek razem z tymi targami, także tutaj bardzo cena jest za wszystko.
Mhm. Mhm. Czy cena jest za wszystko? Za cały... Mhm.
Z aluminiową podłogą, z tą pianeczką.
Mhm.
Mamy kil, we wszystkich pontonach stosujemy kil, tak. Trzy komory tutaj mamy. Jeśli chodzi o większe rozmiary, tak jak już przeskakujemy na następny pułap 3,80.
Nie, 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 większy to nie, bo 3,30 i...
My 3,30 już mamy 2,80, chcemy sprzedać i mieć 3,30, bo jesteśmy trochę, no, więksi trochę jesteśmy.
3,30.
A druga ławeczka? To jest jeszcze dodatkowo też?
Druga ławeczka jest w zestawie.
A,
Ona jest wyciągnięta tak, żeby można było sobie tą podłogę tutaj dotknąć.
Ale wiesz co, ona jest strasznie blisko, widzę.
ja nie mam regulacji właśnie, patrzę.
No.
Blisko tutaj
A.
No.
tylnej, tak, bo macie silnik, chodzi o silnik.
Ale jak my pływamy, to tak, jeden siedzi tak.
Nie, bo my często siedzi i tyłem do
Tak, w porządku.
No uważam, że
siebie siedzimy, nie?
Okej.
Dlatego
pomyślcie o tym, czy w przyszłości nie zrobić sobie.
albo trzeci po prostu uchwyt.
Wiem, o co chodzi, tak myślę, bo mamy właśnie w tej opcji, tutaj możecie sobie przesunąć ławeczkę.
O.
O, no tutaj tak. No tutaj jest.
Ona jest wsuwana i wtedy regulujemy, nie?
O, i tutaj jest więcej miejsca, no. I tu jest więcej miejsca, bo tutaj mogę sobie postawić ten akumulator, jakieś swoje graty,
Tak.
Ale to samo właśnie rozwiązanie, żeby było w tamtym mniejszym.
kolega z przodu. No.
To by było super.
Powiem szczerze, że nie wiem, czy nie ma tego rozwiązania. Na pewno mamy partię z takim rozwiązaniem, ale przechodzimy na to, no bo jednak faktycznie, no, gdzieś tam też zwróciliśmy na to uwagę, tak, że ta regulacja gdzieś tam może być ważna.
Jest potrzebna, bo albo się pływa samemu, albo z kimś, czasami mniej miejsca, więcej miejsca i to myślę, że to jest taka uwaga do tej 320.
Ale bo my mamy łódkę, tak? My bardziej potrzebujemy czegoś małego, Kompaktowego, na szybko do samochodu, szybki wypad, we dwóch szybko pompujemy.
Tak, mobilnego. No, no, no. Mhm.
Ale tu zobacz,
To już jest za
to jest taka nie do składania, bym powiedział. Napompowane, przyczepka i jazda.
To znaczy wysyłamy je złożone w kartonie.
Mhm. Mhm.
Pawęż tutaj jakby nie stanowi większego problemu. Większy problem stanowi wzmocnienie pod silnik dziobowy, no bo to wystaje jakby nad ten karton.
My te, co mamy 20/80, przez listopad i grudzień prawie 20 razy rozkładaliśmy i składaliśmy
O ja pierdzielę.
No.
i kilka jezior, i Wisła, i w momencie, gdy już się kończy takie pływanie łódką, to w tym momencie.
No. No. No.
Szaleństwo.
A ty co?
Ale super. I zobacz. A to jest...
O, stary tymi poduszeczkami, nie?
No.
Ty, ale masz Paweł Susino, bo tu masz pełną drewnianą, a tu
Chodź, znajdziemy tą. Znajdziemy 330. O. Krzysiu się zapoznaje ze swoim nowym pontonem. A podoba ci się kolor?
Coś innego, panie.
Będziemy się wyróżniać na wodzie.
Ale kolorem się nie łapie.
Tutaj łowca okoni taki, że panie. YouTuber.
Weź, przez.
Łowi okonia, że miło. I na PZW.
Fajnie.
No. Lecimy. Ale wiesz co, ten kolor jest nie głupi.
No ale jak to mówi, że ewentualnie w używce byłby zielony, zielony.
To jakbym miał w żywce i by ktoś mi oddał go za dwa, to bym brał.
Masz już temat nagrany.
Mam i wizytówkę mam.
Wziąłeś wizytówkę?
Mam.
Który numer?
Wiem.
Że byliśmy, że rozmawialiśmy, że mamy taki i że chcemy, bo...
Dziś, kochani, oszczędzamy pieniądze. Tak. Mamy znajomości i pan sprzeda nam ponton używany taniej. Tutaj to nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Totalnie.
To jest
Jednak
kar coś tam. To my się nie znamy na tym.
ogólnie, nie? To większe będzie.
Tutaj jakieś takie cuda. Cuda.
Ja nam...
Nie wiemy, o co chodzi. Nie wtrącamy się. No jak pachnie.
O nie, no są.
Mówili prawdę. Że o jak pachnie, mówili prawdę. Trochę ludzi jest. O, tu karpiarze śpią.
Tak, no.
Jesus Christ, co tu się dzieje?
Życia, ale nie ryby.
Nie no. Trzeba mieć dużo czasu na karpiarstwo, nie? My nie mamy tyle czasu. Idziemy. Z całym szacunkiem.
O, ale zobacz, tutaj masz te sprzęciki takie na kempingowe.
Aha. A, biwek, o.
Fajne.
O, to fajne rzeczy. Super. Fajne, fajne. Tutaj karpiowe rzeczy.
O, chcesz spróbować?
Kurde, jak jebie, Jezus Maria.
Degustacja. Jak było, zapraszamy do Smrodowa.
<laughs> Dobra, idziemy stąd, bo tutaj trochę chyba nie po naszemu.
Smrodowo.
Krzysiu, jak tu pachnie?
Miks reki, wanilii i chuj wie czego jest.
<laughs> Idziemy stąd. O, tutaj się zaczyna nasz świat. Tutaj jeszcze karpie, to nie.
O kur...
To o! Tutaj też chyba cosik poszaleli.
Czosnek z cheddarem.
Tak. O.
Dobra.
Tutaj fatfisze.
A
Tutaj fatfisze.
gdzieś wideo to powinien być.
Wiesz co, Pawła... O, jest Pawełek, siema! Mordo, jak tam handlujesz?
Siemanko. Tak, walczymy ostro.
Dobrze jest?
Piąty dzień rybomanii dla nas.
No, od czwartku to wiesz, już dzisiaj od środy.
Środy. Środy, no.
Od środy.
Ja.
2 dni rozkładania i 3 dni ogień. Jeszcze dzisiaj złożyć ten cały kurnik.
To co, we wtorek w domu będziecie?
Ale dajemy radę. Sam?
We wtorek w domu będziesz?
Nie, no jak, dzisiaj.
W nocy jest.
Tak?
Pierwsza, druga, rano do roboty.
Co szefo wam nie daje żyć, co? A jak czempionek idzie? To idziemy zobaczyć. Powodzonka, panowie.
Ten będzie, tak?
Dzięki, dzięki i wzajemnie.
O. Już nowe wzory czempionków. Cześć.
Dzień dobry.
Co dobrego macie?
Same dobre rzeczy. Ale niestety nic do jedzenia.
Nic do jedzenia. A ty, a gdzie drobnica?
Nie dla nas.
Już nie ma.
Sprzedaliście całą drobnicę? Rewelacja.
Nie ma nic.
No. A to są wasze gumki nowe? Nie, to Savage są.
Nie, nie, to są komplety takie wielkie.
A, zrobiliście z tego, z Fatfisha. Okej.
Ty, powiem ci, że ten na pierwszy rzut oka mi się podoba.
Krzysiu, gdzie idziemy teraz?
Tam masz pontony Savage'a.
Tam? O, to chodź, zobaczymy. Patrzcie. Gdzie masz te?
O, tu jest prawo.
Gdzie masz te pontony Savage? Szczerze, jeden dzień to mało, żeby na takich targach połazić i już wiem, że czasu zabraknie.
Dość szeroki, nie?
Chyba wszystko zamykać tyłem, tak? Także tylko
Zobacz, widzisz? Dużo, dużo szerszy. To jest zajebiste.
kontrolowany już
Taki mały detalik, a tylko podłoga.
Także proszę bardzo. Pokaż więcej.
Airdek, nie?
Jo.
No dla nas musi być stała, nie pompowana.
Jo. Jo, jo.
A macie też inne?
Tak wygląda po roku pływania. To nie jest nowy, to jest
Proszę bardzo,
Ale chyba
roczny.
na zachętę.
chodzi o stabilność na nim, że tak...
Nie, bo my we dwóch.
Ja na nim pływam.
No.
W dwóch.
No.
Dwóch jest słabo.
Wujek, jo.
Ale jak stajecie normalnie, nie ma tam żadnych
Jeżeli, ja mówię tak jak jest, ja sam, bo sam pływam, to
No. No.
No nie.
ja sobie na nim chodzę.
Musisz zwolnić kulę, tak?
No.
Ale tak was dwóch,
We dwóch, nie, właśnie.
Dlatego musi być... My mamy z twardą podłogą też i łódkę normalnie, ale szukamy tak coś większego szukamy po prostu, żeby...
to od razu mówię, że chyba nie.
Raz, puszczam, zamykam palcem,
Bo tak jest duży, jest wygodny, nie?
No.
przekręcam, zamyka się
I w ogóle fajnie na wodzie się zachowuje i jest bardzo szeroki.
On jest super szeroki, widzę, no. No, no.
Przy silniku, ja mam szóstkę silnik,
I jak? Teraz lepiej widzę, tak?
Mhm.
to w ślizgu sobie
Śmiało. O, i palcem.
Lecę. Super.
Bardzo dobrze chodzi o to właśnie, żeby widzę, że czujesz to, że musisz
lecę jak nie wiem. I tak.
No, ale fajne wykonanie jest, naprawdę.
palcem tak? Czujesz to.
Fajne wykonanie.
Ale mówię, to sam pływam, nie?
No.
O dobrze, i trzymaj. I hop.
Już dobrze przejechaliśmy, sprawdziliśmy.
Idealnie, nie? Chyba powiem
Bo już
No
Ci, że
stawaliśmy.
właśnie weszliśmy do pompowanego, ni cholery, nie ma opcji.
chyba najlepiej widać, że kolegi troszkę tobie to wychodzi, także jest nadzieja w młodzieży.
Wiadomo, że bo tutaj jest ten
Świetnie.
z tego sumowy ten ponton, on jest trochę większy, tu
Co? Świetna sprawa, co? Proszę bardzo, chwileczkę.
A podejdziemy zaraz.
obok.
No widzę.
Na pudełko.
I on jest właśnie z tym i powiem tak, gdyby tutaj założyli sztywną podłogę, nie widzę na rynku lepszego pontonu.
Pięknie. Już ma wodę? Zapraszamy następnego, może twój, tak? Poczekaj chwileczkę, dobrze? Tutaj jeszcze kręcimy młodszego kolegę.
Nie?
Cześć.
Poważnie.
No.
Niech zgadnij, to jest twój tata.
Tu jest niesamowita szerokość, bo na przykład tokareksy są dużo węższe, tak?
Cześć, piona, na rękę masz rękę. Słuchaj, na początek,
Tu jest miejsce naprawdę.
A tam patrzyliśmy wcześniej, też były takie fajne pontony, też fajne, szerokie.
proszę bardzo, czapka, bestia, nie? Proszę, wow.
I materiał jest ok, nie?
Ale szerokość może mieć jeden
A ile, jaka cena jest?
Raz, co?
minus.
No.
Wymiar paczki po odłożeniu.
Nie widać, siadaj, patrz. Myślę, że tutaj mogę już zostawić.
Wymiar patrz, no nie wiem jak to jest, do innych, nie?
Albo dobra, ja ci pomogę. Słuchaj, ja tak tutaj, ja ci
Nie, ale właśnie nie ten jakby.
Nie, bo tam spokojnie, bo wymiar jest taki, nie?
a ty będziesz skręcał, dobra? Okej? Także masz, tutaj chwileczkę, chwileczkę.
Ja
I teraz zobacz, patrz. Tu mamy, zresztą przecież jesteś synem wędkarza znanego, także umiem ci tłumaczyć.
Czyli pawęży.
Słuchaj, tak, trzymamy tą rączką
Klasyka.
No my bardzo dużo go składamy, rozkładamy do samochodu, nie?
zobacz, tutaj sobie puszczamy i tu sobie
O to
Aha,
kręcimy tą rączką sobie kręcimy.
chodzi, nie?
ja akurat tego tutaj mam na wózku.
O, jest, o to chodzi, no i zobacz.
No
Aha.
Idealnie.
Mam na wózku.
właśnie, no to jest inna sprawa.
Marta wdela, czuć to.
My na wózku mamy łódkę, a to właśnie chodzi o bardziej mobilny
Marta wdela, super. Uwaga, poczekaj, teraz
Ja mam
temat.
chwileczkę.
łódkę dużą i mam właśnie na takie mniejsze jeziora jakieś tam tego tutaj, nie?
Możemy krzywdę zrobić. Bo zrobimy tak, żeby tak łatwiej będzie, zobacz. Tak, tutaj sobie złap. Rączki jedziemy palcem, tą rączką sobie kręcisz i jedziesz, patrz.
No właśnie, my mamy to samo. Łódkę mamy w porcie, łowimy w danym miejscu i ponton mamy na zasadzie jezioro,
No.
On
szczupaki,
No szybkie skoki.
jest piękny.
bach, lecimy na szybki
No to tak,
Czekaj, jeszcze raz.
skok i
dokładnie tak, tak.
Prosimy. Tak, wielki nie
żeby się nie ograniczyć do jednego miejsca.
Jedna duża łódź
Krzysiek.
No.
i to jest taki tam, po takich jeziorach tam 300 hektarów, no
Czekaj.
Mhm.
powiedzmy.
Proszę, tak samo.
Jezioro Zdworskie, u nas <laughs> na przykład mazowieckie.
Czyli rączka tutaj, druga rączka tutaj i powolutku sobie kręcimy.
Ale no mówię, fajnie tego, bo przy sześciokonnym silniku, nie?
Świetnie. O, zobacz,
Mhm.
To w ślizgu idzie i
zobacz, zobacz. Teraz łagodniej, co?
Super.
wszystko.
Lecimy dalej, bo mamy mało czasu, a...
To znaczy przy was dwóch to chyba by był za mały sześć.
O, patrz, zdjęcie.
<laughs> Zdecydowanie.
Wszystkiego dobrego. O, tangi.
Kapitan Żeleńskiego?
Tak. No, co, chcesz zdjęcie?
Nie.
A widzisz, matkata, to sumowym. Też szeroki, wielki, nie? Też widać, że
Jest wojownik używany.
no, to nie jest ponton, który siedzi, który jest nieużywany.
Wiem, że nie wiem już, z której strony przyszliśmy.
Tam jest hala, tamta.
To nawet takie nagrywanie, wiesz, od góry to
No powiem wam, że robi wrażenie. I chyba następnym roku to przyjedziemy na 2 dni, Krzysiu. Mam nadzieję, że nie będzie...
Mówisz, bo w jeden dzień nie ma szans oblecieć.
Nie ma szans, słuchajcie, no to jest kurde kosmos. To jest jedna hala tylko tutaj. Dobrze. Co my tu mamy? No całkiem przyjemna łódka.
Tak, to
Ale tu mieli ludzi. Sorry. Tu zdecydowanie mniej. I czy poznajecie? O, pan Andrzej jest. Nasze łodzie. Tak, pachnie.
O.
Jak zapachniało. Krzysiu, możecie kupić taką podkładeczkę do naszej, zobacz. Do naszej.
Chciałbyś się zobaczyć?
Chodź, posłuchamy go.
Duży szczupak.
Ja powiem panu, że
O, siema. O, to jest klient, który był ze mną na łódce.
w tym sezonie furorę obrotówka. U mnie na przykład na łowiskach obrotówka.
Kochanie, poznajesz, mam taką bluzę.
Z obrotówką.
Nie guma, nie wobler, nie, nic, tylko obrotówka, nie?
W samochodzie nawet.
Tak chciały w obrotówkę, coś im podpasowało po prostu i
Ale już na pewno się znudzi w tym roku i w ogóle.
wobler, nie? No ale mam i będę próbował w tym roku woblerze.
To próbować. Tak jak panu mówiłem, pan spróbuje.
Pan?
Spróbuje pan tak jak panu mówiłem. Prowadzić.
Że szybciej, żeby on troszkę zszedł?
Tak, a potem wolne przeciągnięcie, wymajeramy luz, pięcie szczytówką raz, mieczyk drugi raz. Znowu pan wystartuje, pauzę zrobi. Pauza może być nawet długa.
Próbuję, no. Tak jak chyba tego nawet. Tego. Perfekt? Będziemy próbować. W tym sezonie będziemy próbować.
Słuchajcie, przyjechałem 400 km po to, żeby kupić najlepszego woblera. Jacku, dwa słowa o tym woblerze.
Znaczy ja to podziwiam tego człowieka, że on przegnał taki kawałek drogi po jedyną przynętę, która jest godna uwagi na tych targach.
No, zareklamowałeś.
Krąp jedenastka w kolorze pomarańcza. Kolega już ze mną pływał kiedyś na łódce i przekonał się, jak skuteczne i zabójcze są krąpie przy samej łódce. Wyskoczył mu metrowy szczupak i uderzył 20 cm od łódki. I była panika, chlapanie na wodzie, łamanie wędki i szczupak uciekł. Ale wobler zadziałał.
Zadziałał.
I chłop wrócił 400 km.
Tak jest.
Takich ludzi trzeba szanować.
Tak jest.
Dziękuję.
Dziękuję.
16 i 20 cm. Bardzo ciekawy temat. No dobra. Wiecie co? Mam jeszcze trochę czasu, ale z gardłem jest coraz gorzej, więc przejdę do tych najdroższych przynęt w nowym kolorze. Jest są trzy nowe kolory, I zobaczcie, jak ta przynęta wygląda w wodzie. Ona zawsze uśmiecha oczy. I ponownie walczy z zachowaniem walki przeciwko. Bardzo realistyczna imitacja węgorza. W wersji 40 cm, ale mamy też mniejsze rozmiary. Dlatego polecam każdemu.
Jest i pierwszy, gagatuś.
A co ty? A ty nie na rybomanii?
Byłem już.
I co teraz robisz?
Wydałem wszystkie pieniądze.
Mhm.
Żona mnie zabije. A teraz o, bawimy się.
Tu, z tyłu rzuć go.
Hopsa.
No dobrze, fajne miejsce znalazłeś. A ktoś ci chyba podpowiedział, co?
To nie ten Gdańsk od Sebastiana?
Chyba tak.